Szalone fakty o kobiecych przywódcach w historii. Ostatnia informacja z pewnością cię zaskoczy. Królowa Amina z Zarii była genialnym strategiem. Kilkukrotnie rozszerzyła granice swojego królestwa. Po każdej bitwie poślubiała mężczyznę z wrogiej strony tylko po to, aby następnego ranka go stracić. Można powiedzieć, że trzymała facetów krótko. Królowa Izabela I Kastylijska sfinansowała wyprawę Krzysztofa Kolumba, dzięki której odkryto Amerykę. Była również twardą bojowniczką przeciwko przestępczości. Zainicjowała hiszpańską inkwizycję i wypędziła wszystkich Żydów z Hiszpanii. Jeanne de Clisson, francuska arystokratka, która stała się królową piratów. Po egzekucji męża sprzedała swoje ziemię, kupiła 3 okręty wojenne i przez wiele lat mściła się na królu Francji. Na deser pikantny fakt o Katarzynie Wielkiej z Rosji. Caryca znana ze swojej politycznej przebiegłości miała tajny pokój wypełniony sztuką erotyczną i narzędziami skrywanymi przed opinią publiczną przez wieki.